Siemka, witajcie, z tej strony ponownie Galajus. Tym razem zajmiemy się krzyżakiem, którego zresztą już widzicie po prawej czy tam lewej stronie, znów nie pamiętam jak to się odbija, ale chyba po prawej. Więc tak, znowu zaczynamy od podejścia na Instę, a potem omówienie mniej więcej, co mniej więcej tam nas może spotkać. Więc ja sobie tuptam na Instę, żeby każdy wiedział, jak do niego dotrzeć. Od razu wam wspominam o tym, że ten impreza wiąże się z questem u Hober albo Jokhabal na bagnach, którą zresztą zobaczycie. Od obu tych NPC dostajemy questy na temat pająków, dlatego też nie pamiętam, który wiązał się z którym. Może kiedyś już nagram materiał na temat tych questów, zobaczymy. Więc jak na razie tylko po prostu informuję was, że takie coś się pojawia. Tutaj pozdrawiam kolegę ha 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 ha, jak tu prosi, zresztą widzicie. I dobra, lecimy. Docieramy więc do jaskiń. Tutaj na dole znajduje się Hober i prawdopodobnie to ona daje nam questa na krzyżaka. Tutaj jest Jakhabal, który daje nam questa związanego z innym pająkiem, więc wbijamy na instę i tutaj zaczynają się schody, bo trzeba do niej dotrzeć, tak? Bardzo długo nas gnębią te pająki i na samą instę solo polecam wybierać się tak 30-30 około level. Dokładnie wam nie jestem w stanie powiedzieć. Wszystkie te ratantule i tak dalej wam pokażę już na inście, bo to właśnie te stworki pojawiają się na niej. Sama insta nie jest dość długa, podobnie jak herszt. Trzeba wybić większość stworków, a w zasadzie wszystkie, żeby dotrzeć na jej instancję. Dobra, więc jesteśmy na instancji i mniej więcej to tak wygląda. Naszym zadaniem jest przekopać się przez tę armię pająków. Ja wam pokażę tylko te dwie grupki, a potem przewiniemy do końca, czyli pod samego bossa. Niestety znowu się ładuje. Też dawno tu nie byłem i spotykamy właśnie pająki szary i ratantule, tarantule. Same te stworki nie są trudne do ubicia, możemy już próbować na 10-15 levelu w party, nawet troszkę szybciej. Exp z nich jest dość zacny, więc ładnie się tu expi na bagnach już na bardzo niskim poziomie. Do 15 możecie spokojnie tu wbijać. Kolejna grupka do ubicia. Tutaj mamy za to czarne wdowy, które są nieco cięższym przeciwnikiem i musimy się czasem nad nim troszeczkę namęczyć. Ale dobra.
Sprawa wygląda tak, że te czarne wdowy to i tak nie jest problem. Na iście z krzyżakiem jest większy problem, co zresztą zaraz zobaczycie. Więc poczekajcie sekundę, ja tylko tam dotrę. Okej, dotarliśmy do krzyżaka, insta cała jest mniej więcej właśnie taka, więc co? Trzeba by było najpierw omówić mniej więcej tego stworka. Krzyżak wygląda tak. Mam dwa małe pajączki, one się różnią tym, że są bardzo małe, mają 200 PZ i biją dość mocno, więc to jest pierwszy problem, który nas spotyka. Kolejnym problemem jest to, że niestety jego ilość tej drużyny może się zwiększyć w trakcie bicia, co zresztą zaraz wam pokażę, więc patrzcie. Zaczynamy go bić. Ja sobie wrzucę tu źródełko i konto, w tym czasie się zregeneruję i stanę bez defa, żeby to mniej więcej tak fajnie wyglądało. I tak, pierwszy problem jest taki, że te dziadostwa lubią nam strzelać. Mi zadają dość małe obrażenia, ale na niższym poziomie, gdzie nasze resy na ataki i tak dalej są po prostu mniejsze ze względu na słabsze sprzęty. Ich obrażenia są po prostu bardzo bolesne i musimy uważać. I tu jest właśnie umiejętność, którą właśnie dość często możemy spotkać, czyli summon, przyzwanie stworków w trakcie walki i pojawia się większy problem, więc najważniejszą sprawą jest ubicie w pierwszej kolejności krzyżaka, najlepiej w pierwszej rundzie oluju krzaki nie weszły. To jest właściwie priorytet, żeby go w pierwszej, drugiej rundzie zaciukać, bo potem już robi się problem. No i małe pajączki naprawdę szybko nas zjedzą, więc niestety trzeba bardzo uważać. Ja tutaj sobie tego krzyżaka już zabijam, licząc, że spadnie mi rarek. Niestety sami jak widzicie, dość szybko mi życie ucieka. Nawet na tak wysokim poziomie one, znaczy druidowi i innym klasom nie zrobią zagrożenia, ale na wysokim poziomie nawet te PZ dość szybko schodzi, więc ja tutaj już zabijam te stworzenia, więc przejdę do omawiania samego boska, jak i jego umiejętności. Jesteśmy tutaj, on jest taki. Wszystkie statystyki widzieliście w trakcie walki, drużynę także, występowanie wam pokazałem i umiejętności. Gryzienie, które widzieliście, zwykły atak widzieliście, to takie jakby uderzenie tymi mackami, ale bez krwawienia. Zatruta strzała, te zielone takie gluty, które w nas lecą, zatruwają nas, zmniejszając nasze obrażenia i zwiększając zużycie many i kondycji. Ryk, czyli zmniejszanie naszego trafienia i przyzwanie małego pająka. Dają rary takie jak arcanscape, arcanscape 2, Ayol i Martumal. Te przedmioty wyglądają właśnie tak. I teraz przydatność. Ayol jest zdecydowanie tylko dla łuczników, no chyba że ktoś tam robi sobie postać po to, żeby sobie coś tam czasem postrzelać, to dwa z ręki sobie dodaje, nawet taki magik.
I może sobie strzelać. Dobra, ale przejdźmy do dalszej części, bo Ayol jest tylko dla łuczników i tylko łucznicy zresztą normalni, tacy pierwsi gracze noszą Ayole łucznicy i to się najbardziej po prostu nadaje. Kolejne przedmioty Arcanscape 2. Po prostu must have, po prostu musicie to mieć. Odporności na urok, kondycja, mana, HP. Przynajmniej jeden w każdym plecaku powinien się znaleźć. Resówki ze sklepów, naprawdę na wyższych poziomach będą lepsze resówki ze sklepów, ale teraz po prostu musicie mieć Arcanscape'a. Martumal. Bardzo wiele osób nawet nie ściąga Martumala do któregoś tam wyższego poziomu, z tego względu, że Halam nie daje dużo statystyk, więc jeśli was nie stać z Martumalem, możecie naprawdę bardzo długo latać. Wartości widzicie, naprawy i tak dalej, zresztą też widzicie w sklepie, więc tam są podane wartości, z tej wartości chyba 55% czy 70% jest naprawy, nie pamiętam, nie chcę was ukłamać, w sklepie macie podane. Tak więc statystyki są potężne, gdzie Arkana wszystkie klasy muszą mieć, Ayola tylko łucznicy, to Martumela noszą tylko klasy magiczne. Klasy magiczne, czyli Druid, VD, MO i tak dalej. Coś mam dziurę we łbie dzisiaj, więc tak. Jest to bardzo przydatny przedmiot. Resy na urok to jest wręcz potęga. No, resy na urok na niskim poziomie po prostu musimy mieć, bo to jest najczęstsza sfera przeciwników, która zostaje wykorzystana przeciwko nam. No i tyle. Po prostu magiczni muszą mieć Martumal, arcanscape, każda klasa powinna mieć przynajmniej jeden i Ayol łucznicy, więc ja wam bardzo dziękuję. Zobaczmy tylko, czy mi coś spadło. Niestety nie. Tak wygląda tabelka złotka, dużo nie dostajemy. No i trzeba bardzo uważać na pajączki, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Is there anybody out there? Can you hear me screaming? Is there a reason to why I'm here?